Welcome to the stage Przemysław Czarnek, Member of Parliament and former Minister of Education and Science.
Wielce Szanowni Państwo, miałem rozpocząć inaczej, miałem to przygotowane, ale po przemówieniu Władka Ortyla, który wspomniał o swojej pięknej rocznicy objęcia urzędu marszałka województwa podkarpackiego, po przemówieniu Mateusza Morawieckiego, mojego szefa z rządu Prawa i Sprawiedliwości, który tak pięknie mówił o tej wartości dla konserwatystów świętej, o rodzinie, o mamie i tacie, pozwólcie, że wam się pochwalę. Dokładnie dwudziestego siódmego maja, bo dla nas konserwatystów rocznice, zwłaszcza piękne, są niezwykle ważne. dwudziestego siódmego maja dwutysięcznego roku, dokładnie dwadzieścia pięć lat temu, ożeniłem się z moją żoną Kasią. Skarbie, pozdrawiamy cię. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, mam wybitnego przyjaciela, wielkiego filozofa młodego pokolenia, ojca profesora Marcina Tkaczyka. Kiedy rozmawialiśmy kilkukrotnie głęboko na temat tego, co nas otacza, tej rzeczywistości, która jest, o której mówił też mój przedmówca, o tej wojnie, wojnie cywilizacji, mówił mi tak: słuchaj, jestem duchownym, nie potrafię ci powiedzieć, czy to jest koniec świata, bo czas u Pana Boga to jest zupełnie coś innego niż czas u ludzi. Ale mogę ci powiedzieć na sto procent, że jesteśmy gdzieś u końca naszej cywilizacji. To są przykre słowa, ale potwierdza je również Benedykt szesnasty w tym swoim wywiadzie rzece, zatytułowałem Ostatnie rozmowy, kilka lat temu opublikowanym, mówił wprost: Europa chrześcijańska już nie jest i nie będzie. Europa chrześcijańska już nie jest i nie będzie. Proszę Państwa, Kościół katolicki wybrał nowego papieża. Bogu niech będą dzięki za Leona czternastego, Amerykanina z Chicago. Katolicki wybrał nowego papieża. Bogu niech będą dzięki za Leona czternastego, Amerykanina z Chicago. Kościół katolicki cieszy się z nowego papieża, cieszy się również z tego, że rozwija się na całym świecie. Miliard czterysta milionów ludzi to są ci, którzy uznają siebie i mówią, że są katolikami. Rozwija się na całym świecie, ale nie w Europie. Ale nie w Europie. I dlatego musimy to wszystko podsumować. Musimy zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy na wojnie. Na wojnie cywilizacji. Na wojnie o to, czy cywilizacja łacińska, chrześcijańska, cywilizacja Zachodu w Europie może jeszcze przetrwać, czy nie.
W Polsce bardzo często przywołujemy słowa naszego ministra spraw zagranicznych sprzed wojny, z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, Józefa Becka. Mówił tuż przed drugą wojną światową, jeszcze nie wiedzieliśmy, że będzie druga wojna światowa, jeszcze nikt nie wiedział, że będą takie nieszczęścia w ciągu najbliższych tylko kilku miesięcy. Józef Beck mówił w Sejmie: w Polsce nie znamy pojęcia pokój za wszelką cenę. Są w Polsce wartości cenniejsze niż pokój, tą wartością jest honor. Powiem coś kontrowersyjnego, ale coś, co jest związane z moją, z moim zawodem prawnika i z moją karierą polityczną. Otóż ja się nie zgadzam ze słowami Józefa Becka. Polityk nie jest od tego, żeby moralizować o honorze. Polityk nie jest od tego, żeby posyłać w imieniu honoru czy w imię honoru na wojnę i na śmierć miliony ludzi. Polityk jest od tego, żeby widzieć szansę, widzieć dziejową możliwość wielkiego rozwoju i zrobić tak, żeby młode pokolenia Polaków nie musiały walczyć i swojej krwi poświęcać dla ojczyzny. Zrobić tak, żeby młode pokolenia Polaków mogły żyć dla tej ojczyzny w pięknej, rozwijającej się, wspaniałej Polsce. I my dzisiaj, szanowni państwo, będąc na tej wojnie cywilizacji, jesteśmy w samym środku tej wojny, na cztery dni przed punktem kulminacyjnym tej wojny, musimy zdać sobie sprawę z tego, że jesteśmy przed wielkim wirażem i to jeszcze na zjeździe, jak w wyścigu kolarskim. Ten wiraż jest niezwykle niebezpieczny, bo pada deszcz. Bogu niech będą dzięki za ten deszcz, bo w maju deszczu nigdy dosyć. I ten wiraż jest wielkim niebezpieczeństwem, bo jak w niego nie wejdziemy dobrze przygotowani, to możemy wypaść z niego i zginąć. Ale jak wejdziemy w niego porządnie przygotowani i wyjdziemy z niego pierwsi, to mamy przed sobą wielką szansę. Nie tylko wielkiego rozwoju państwa polskiego, nie tylko pięknej przyszłości w najbliższych miesiącach i latach dla młodych pokoleń Polaków, dla młodych pokoleń Europejczyków, nie tylko wielką szansę obrony naszej cywilizacji, obrony naszych rodzin, obrony naszych dzieci, ale mamy wielką szansę, ale mamy wielką szansę obrony cywilizacji łacińskiej, chrześcijańskiej w Europie. I naprawdę może być tak, że te bardzo smutne słowa Benedykta szesnastego, Europa chrześcijańska już nie jest i nie będzie, wcale nie muszą się sprawdzić. Święta Faustyna Kowalska. Święta Faustyna Kowalska, pochodząca tutaj stąd z Polski, urodzona w Świnicach Warckich.
Wielka apostołka miłosierdzia mówiła, że z Polski wyjdzie iskra, powiedział jej to Pan Jezus. Zobaczmy tę możliwość, uwierzmy w siebie, zobaczmy, że jesteśmy większością w naszym państwie. Zobaczmy, że my chrześcijanie, my ludzie cywilizacji łacińskiej możemy uratować cywilizację tu w Europie, tu w Polsce. Jest, szanowni państwo, tylko jeden warunek. Jeden warunek. pierwszego czerwca, już za cztery dni, Polacy na nowo muszą otworzyć oczy. Polacy na nowo muszą uwierzyć w siebie. Polacy na nowo muszą powiedzieć tak, jak Amerykanie zrobili to w listopadzie ubiegłego roku. Dość tego! Dość tego! Nie damy po sobie chodzić! Nie damy po sobie chodzić! Chcemy normalności. Chcemy tradycji. Chcemy rodziny i chcemy nowoczesności, bo prawdziwą nowoczesność, my konserwatyści o tym wiemy, prawdziwą nowoczesność można zbudować tylko na fundamencie chrześcijaństwa, na fundamencie konserwatyzmu, na fundamencie tradycji, na fundamencie zasad i wartości. O to walczymy pierwszego czerwca. O to walczymy pierwszego czerwca. I dlatego, proszę Państwa, módlmy się tutaj w Rzeszowie, niedaleko miejsca męczeńskiej śmierci błogosławionej rodziny Ulmów. Módlmy się o to, ażeby Polacy otworzyli oczy, tu w Polsce i wszędzie na świecie, gdzie będą głosować. pierwszego czerwca musi zwyciężyć człowiek wartości, człowiek zasad, człowiek opluwany, człowiek, który jest dzisiaj oczerniany, no bo cóż szkodzi oczernić, prawda? Cóż szkodzi oczernić? Człowiek, człowiek, który może i ma wielką szansę i misję uratować cywilizację łacińską w Europie. Doktor Karol Nawrocki, do zwycięstwa! Dziękuję bardzo.
A już teraz.